Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele Pomoc Kościołowi w Potrzebie, każdy Wielki Post jest dla nas dobrą okazją, aby zatrzymać się, snuć refleksję nad ceną naszego zbawienia, a jednocześnie popatrzeć na los naszych sióstr i braci w Chrystusie Panu. W tym roku prosimy Was, aby ten nasz wzrok, nasze serca skierowały się w stronę Afryki. Afryka to kontynent piękny, rozwijające się chrześcijaństwo, a z drugiej strony smutne wiadomości, które otrzymujemy chociażby z Nigerii, gdzie Boko Haram niszczy kościoły, morduje chrześcijan, niszczy diecezje. Wiele innych miejsc, jak Republika Środkowoafrykańska, jak Sudan, jak Etiopia, przepiękne kraje, ale cierpią, szczególnie nasi siostry i bracia. Zwracamy się do Was serdeczną prośbą, aby oprócz modlitwy za ten kontynent, o pokój, o pojednanie, również nasze ofiary, które często przy okazji Wielkiego Postu zbieramy czy odkładamy, skierować właśnie na pomoc tamtym misjonarzom, tamtym kościołom. To, co dla nas wydaje się czasami małą cegiełką, potrafi być częścią wielkiego dzieła, które jeśli połączymy siły, możemy budować dla Afryki. Pochylmy się nad tym kontynentem, pięknym, ale cierpiącym i bądźmy solidarni z tymi, którzy dzisiaj cierpią, którzy dzisiaj są mordowani, którzy dzisiaj są wypędzani ze swoich domów.